Szanowni Państwo, witam w salonie Toyota Walder w Grudziądzu, należącym do największego dealera Toyoty i Lexusa w północnej Polsce. Nasz salon funkcjonuje od września ubiegłego roku. W naszej ofercie znajdą Państwo samochody Toyoty, Lexusa oraz autoryzowany serwis obu marek. W naszej ofercie można znaleźć także samochody używane, objęte programem Pewne Auto. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z legendarną jakością i niezawodnością, jaką od lat cieszy się Toyota. Toyota Walder Grudziądz, ulica Porucznika Krzycha dwa. Zapraszamy.